O czym będziemy mówić, Szymon?
Dzisiaj będziemy rozmawiać o usłudze zarządzania czystością na obiekcie Tork Vision Sprzątanie.
No coś, ty myślałam, że o wakacjach. <laughs>
Ale zaraz potem jedziemy na wakacje.
Tak jest. Cześć Szymon, dziękuję, że zaprosiłeś mnie na waszą planetę Tork Vision Sprzątanie. <laughs> Szymon już myśli o Grecji. Szymon już myśli o Grecji, ja to czuję po prostu. Powiedz mi, Tork Vision Sprzątanie to jest dosyć długa nazwa, ale planeta jest w sumie nieskomplikowana i robi fajne, przydatne rzeczy. I to jest planeta, która jest powiązana z planetą Essity. Coś więcej o tym?
Zgadza się. Muszę Tobie powiedzieć, że idziemy w dobrym kierunku, ponieważ wcześniej nasza usługa nazywała się Tork Easy Cube, teraz nazywa się Tork Vision Sprzątanie, więc jesteśmy na dobrej drodze, żeby jeszcze bardziej to uprościć. Firma Tork, tak jesteśmy postrzegani, natomiast firma nazywa się Essity. Jesteśmy producentem wielu marek, między innymi właśnie marki, marki Tork. Firma zajmuje się właśnie opracowaniem, produkcją i sprzedażą produktów higienicznych, rozwiązań higienicznych oraz takich produktów do profesjonalnej higieny i ochrony zdrowia. A dzisiaj będziemy mieli okazję porozmawiać o naszej nowej usłudze, czyli Tork Vision Sprzątanie.
Tork Vision Sprzątanie to podobno sprzątanie w oparciu o dane. Na czym to polega?
Zgadza się. Jest to sprzątanie oparte faktycznie na danych zbieranych w czasie rzeczywistym z całego obiektu. Polega to na tym, że mamy połączone urządzenia ze sobą i aplikację, która zbiera te dane i je przetwarza. System opiera się przede wszystkim na dozownikach oraz czujkach wejścia-wyjścia, które monitorują przepływ na całym obiekcie, a aplikacja dostarcza danych, żeby mądrzej zarządzać właśnie swoim obiektem.
Szymon, a w tej waszej usłudze są trzy warianty, z tego co dobrze pamiętam. Czym one się wyróżniają i czym w ogóle wyróżnia się wasza usługa?
Tak jest. Wprowadziliśmy drobną zmianę do, do właśnie poprzedniej usługi, czyli podzieliliśmy naszą usługę na takie trzy opcje, trzy pakiety, trzy warianty, jak powiedziałaś. W pierwszym pakiecie skupiamy się tylko i wyłącznie na mierzeniu na terenie obiektu ruchu, czyli podłączamy tylko i wyłącznie czujki wejścia, wyjścia w pomieszczenia, które chcemy monitorować. Dzięki temu wiemy, które pomieszczenia wymagają w danej chwili sprzątania i personel sprzątający dokładnie wie, gdzie i kiedy potrzebne jest sprzątanie. To jest pierwszy wariant.
A drugi?
W drugim wariancie podłączamy już dozowniki do ręczników.
Level up.
Tak, zgadza się. Drugi wariant zawiera wszystkie korzyści oczywiście pakietu pierwszego, ale podłączamy również dozowniki.
Dzięki temu podłączeniu eliminujemy najczęstsze źródło skarg, jeżeli chodzi o pracowników. Jak, jak myślisz, jaka to jest skarga?
Nie ma mydła, nie ma ręcznika.
Zgadza się, puste dozowniki.
<laughs> To znaczy, że monitorujecie zużycie mydła?
Nie tylko, bo monitorujemy stopień napełnienia dozowników do ręczników, do mydła, do papieru toaletowego i teraz szczególnie w tym okresie ważne na przykład dezynfekcji.
To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. A kolejny level up, czyli wariant trzeci.
Wariant trzeci, oprócz wszystkich tych korzyści, które mamy wcześniej, posiada też wirtualne plany sprzątania. Mamy możliwość zaprojektowania indywidualnych planów sprzątania pod dany obiekt lub na przykład użycia obecnie stosowanych planów i dostosowywania ich na bazie danych, które otrzymujemy. Może okazać się, że część pomieszczeń wymaga większej częstotliwości sprzątania, a część, które na, na bazie odczuć personelu sprzątającego były sprzątane rzadziej, możemy tą częstotliwość zwiększyć.
Szymon, wasza usługa Tork Vision Sprzątanie jest głównie dedykowana dla firm sprzątających, czyli cleaningowych, to się tak ładnie mówi w naszej branży. I te firmy sprzątające mają zwykle z zarządcami, z właścicielami nieruchomości komercyjnych podpisane umowy na sprzątanie. No i tu jest pytanie, czy gdzieś na tej linii jest ta usługa przydatna także dla właścicieli, zarządców nieruchomości komercyjnych. Jak ta usługa może im pomóc?
To jest bardzo dobre pytanie, bo generalnie usługę sprzątania jest ciężko rozliczyć, bo brak takich jest obiektywnych wskaźników, którymi można było się kierować, żeby te, te tak jakby zadania rozliczyć, jeżeli chodzi o właśnie tą usługę sprzątania. W naszej usłudze jakby bazujemy na danych, czyli ustalamy sobie pewne zadania i na podstawie danych, które system zbierze, puste dozowniki, ilość osób w pomieszczeniach, jesteśmy w stanie dopracować system sprzątania tak, aby był jak najbardziej wydajny.
To jest przydatne dla zarządców, faktycznie. Fajny gadżet, <laughs> fajny gadżet. A jakie jeszcze dodatkowe elementy mogą się przydać zarządcom nieruchomości, które zawiera wasz produkt, usługa?
Myślę, że też takim ciekawym elementem jest to, że system automatycznie zarządza jakby też personelem i obiektem właśnie sprzątającym, ponieważ dajemy dostęp nie tylko zarządcy obiektu, jeżeli chodzi o aplikację, z aplikacji korzysta również personel sprzątający, w której codziennej pracy używa telefonu komórkowego. Zawsze jest tak, że jakby chcemy sprzątnąć, to musimy te gadżety odłożyć, natomiast w naszym wypadku musimy jakby użyć telefonu, bo tam system pokazuje, gdzie dokładnie mamy się skierować, które pomieszczenia wymagają sprzątania, w których pomieszczeniach na przykład brakuje produktów eksploatacyjnych w dozownikach.
Czyli poniekąd można też, a nawet można dosłownie monitorować ruch osobowy na obiekcie dzięki temu, wesprzeć się.
Zgadza się, zgadza się jak najbardziej tak. Możemy monitorować wszystkie pomieszczenia, w których zamontujemy czujki. Wiemy dokładnie, jakie jest natężenie w kuchniach, jakie jest natężenie w łazienkach i tam skierować personel sprzątający. Możemy ustawić sobie liczniki gości. Powiedzmy, po pięćdziesięciu osobach musi być serwis sprzątania.
Czyli prawie wszystko jest do zaprogramowania.
Zgadza się. Nie ograni- ogranicza nas ta, tak naprawdę tylko wyobraźnia.
<laughs> I charakter obiektu.
Zgadza się.
<laughs> Szymon, a jak wasza usługa wpisuje się w kontekst ekologiczny? Muszę zadać to pytanie, bo ono jest takie na topie ostatnio. Cały czas, ale na ostatnio bardzo.
To jest bardzo ważne pytanie i też jakby taki zrównoważony rozwój jest integralną częścią firmy Essity, ponieważ cały system opiera się na dozownikach, na systemach higienicznych. Po wprowadzeniu takich systemów już jesteśmy na etapie ograniczenia ilości zużycia produktów eksploatacyjnych, ponieważ zużywamy mniej ręczników, mamy bardziej wydajne mydło, zużywamy mniej papierów toaletowych. To jest pierwszy element. Drugi element to na przykład certyfikacja obiektów, czyli taka znana, jeżeli chodzi o naszą branżę, certyfikacja L E E D. Dzięki wprowadzeniu naszych systemów higienicznych, które ograniczają zużycie, otrzymujemy już dwa punkty. Natomiast za wprowadzenie systemu Tork Vision Sprzątanie w dziedzinie innowacji otrzymamy aż pięć punktów.
Hmm, to jest sporo, warto to zapamiętać. To jest sporo punktów.
Dokładnie. Tym bardziej, że możemy przeskoczyć z jednej, z jednej oceny na drugą, na przykład ze srebrnej na złotą albo ze złotą na platynową.
Czyli faktycznie wspieracie też zarządców w pozyskiwaniu gwiazdek w certyfikatach w galaktyce <laughs> nieruchomości.
Zgadza się? Tak.
Szymon, a przyszłość waszej planety, jak widzicie ją?
Na pewno chcemy wykorzystać technologię do budowania tej świadomości higieny i, i zdrowia, jeżeli chodzi o społeczeństwo, jako też taki lider działający w tej branży. Chcemy te technologie wprowadzać tak, żeby one faktycznie funkcjonowały, bo na pewno zgodzisz się, że jest wiele technologii, natomiast nie każda z nich jest niewidoczna. Taka technologia powinna być przede wszystkim funkcjonalna i ułatwiać pracę, a nie ją utrudniać. Jeżeli chodzi o, o to, co planujemy, już jakby wprowadziliśmy zmiany, jeżeli chodzi o te trzy opcje do wyboru. Wprowadzamy też na przykład szkolenia V R z zakresu, dla szpitali z zakresu budowania właśnie świadomości higieny. Mamy też akcję związaną z higieną u dzieci w przedszkolach, gdzie wykorzystujemy na przykład aplikację Tork Szkoła Mycia Dłoni Eli, <laughs> więc zachęcam właśnie do wykorzystywania technologii i używania w jej w jakby poprawie tej świadomości.
Super. Zachęcamy do tego wspólnie. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Szymon, a o ile procent minimalnie jesteście w stanie zredukować sprzątanie tym waszym systemem?
Ja wiem, ale może zapytamy widzów.
Super, to może być pytanie zagadka. Zapraszamy do komentowania. I jest wakacyjna nagroda. Mm, i to jaka?
Zdecydowanie polecamy.
Tak jest.